W dzisiejszym przeglądzie zjawisk niewyjaśnionych poruszymy temat jasnowidza, który twierdzi, że poznał lokalizację biblijnej Arki Przymierza. Przedstawimy Wam też dwa tajemnicze nagrania dziwnego obiektu za chmurami oraz Jezusa, który pojawił się w Chinach. Arka Przymierza to według Biblii tajemnicza skrzynia ozdobiona złotem i dwójką nadprzyrodzonych istot, przypominających współczesny wizerunek aniołów. Arka ma mieścić tablicę z dekalogiem. Według Biblii Arki nie mógł dotknąć żaden człowiek, jeśli nie był do tego odpowiednio przygotowany. A jeśli jakiś śmiałek nawet przypadkowo postanowił położyć na niej swą dłoń, bez spełnienia warunków, sam Bóg zsyłał na niego koniec z samego nieba. Arka Przymierza według Biblii miała pomagać w kontaktowaniu się z samym Bogiem i używano jej też do pokonania wrogów, co oznacza, że Arka była naprawdę potężna. Nic więc dziwnego, że poszukiwał jej znany niemiecki polityk, który wpływał na świat negatywnie. Uri Geller jest znany na świecie z występów telewizyjnych, wykonując nadprzyrodzone sztuczki takie jak zginanie łyżek, zatrzymywanie zegarów i przepowiadanie przyszłości. Jest również znany ze swojej przyjaźni z nieżyjącym już Michaelem Jacksonem, który był drużbą, gdy Geller odnowił przysięgę małżeńską w dwutysięcznym roku. Jednak niewielu wie, że Geller użył swoich psychicznych mocy do wielu poważnych działań, w tym do próby wyłączenia systemu radarowego podczas misji Entebbe, izraelskiej misji pomocy ponad stu osobom z samolotu Air France, który został przechwycony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. To tylko część jego życiorysu, poza występami w telewizji i spektaklem medialnym, więc kiedy Geller przemawia, wiele osób chce go słuchać i mu wierzy. A czwartego stycznia izraelski medium ogłosił, że odkrył położenie samej Arki Przymierza podczas przeszukiwania parteru swojego nowego muzeum w Jaffie w Izraelu. Na portalu społecznościowym Jasnowidz napisał: Wiem, gdzie jest Arka Przymierza, napisał w twicie Geller. Znajdę ją, zapamiętaj moje słowa. Zmieni to dosłownie cały świat. Jasnowidz niestety nie podał dodatkowych informacji na temat lokalizacji Arki Przymierza, ale miejmy nadzieję, że wkrótce poda więcej szczegółów. Od wieków ludzie próbowali zlokalizować i odzyskać najświętsze przedmioty w Biblii.
To, co miało miejsce w Chinach w dwa tysiące dziesiątym roku, do dziś jest zupełnie niezrozumiałe. Nagle na oczach dziesiątek ludzi na niebie pojawiła się zagadkowa postać wychodząca z chmur. Wiele osób, gdy zauważyło niezwykłe zjawisko, zaczęło prosić mistyczną postać o łaskę i pomoc w trudnych chwilach. Wiele osób wręcz błagało o cud. Jedna dziewczyna mająca poważne problemy ze swoim zdrowiem zaczęła wykrzykiwać, że prosi istotę z niebios, by użyczyła jej cząstki swej siły, by mogła uzyskać pełnię sił. Niestety nie wiadomo, czy istota spełniła jej życzenie, ale faktem jest, że jej widok jest naprawdę niezwykły. Warto też wspomnieć, że jeden ze świadków twierdzi, że gdy zobaczył widok na niebie, miał tajemniczą wizję, jak kula ziemska zostaje przedzielona na pół. Świadek widział, jak w kosmosie pojawia się coś mrocznego, jakiś dziwny cień, który przybiera kształt smoka. Warto wspomnieć, że w Chinach, gdzie pojawiło się dziwne stworzenie na niebie, smok jest ważnym symbolem o charakterze raczej pozytywnym. Czy to wszystko ma ze sobą coś wspólnego? Kto wie? Oczywiście nie wiadomo, czym jest tajemnicza istota, a może to po prostu zwykłe zjawisko atmosferyczne. Prawda pewnie długo nie zostanie poznana, choć wiele osób uważa, że na niebie objawił się tam Jezus i jest to jeden ze znaków, że zbliżają się wydarzenia opisane w Apokalipsie i niedługo Jezus ponownie powróci na ziemię. Podróżnik w czasie ujawnia, że w tym roku odnajdziemy pod ziemią tajemnicze istoty. Link do nagrania na ten temat w opisie. Nagranie wykonane dwudziestego ósmego września w New Jersey w U S A pokazuje tajemnicze U F O w kształcie sześcianu, chowające się w chmurach podczas burzy. Świadek, który to nagrał, wyznał. Wyjąłem telefon, żeby nagrać dziwną, cichą burzę, wyjaśnia w opisie filmu świadek, który chciał pozostać anonimowy. Po przejrzeniu nagrania zauważyłem coś, co wydaje się być kształtem sześcianu w chmurach. Czym jest zagadkowy kształt? Czy jest to kamuflaż jakiegoś tajemniczego pojazdu?